Cześć kochani, tu Agnieszka. Troszeczkę się przesunę do tyłu. Słuchajcie, mierzymy z Massimo Dutti. I zrobiłam zamówienie teraz wyprzedażowo, to znaczy <laughs> teraz wyprzedażowo, zrobiłam je chyba trzydziestego czy trzydziestego pierwszego grudnia i doszło do mnie w sumie dzisiaj. Wczoraj, ale dzisiaj odebrałam, dzisiaj jest ósmy albo dziewiąty. Nie wiem, dzisiaj w każdym razie zobaczycie ten film, nie wiem jaka jest dzisiaj data. I słuchajcie, takie nieduże zamówienie, jest tutaj parę rzeczy, ale są to rzeczy takie lżejsze, takie pod kątem wiosny, yy, więc nie, nie zamawiałam żadnych kurtek, płaszczy, takich spraw, bo stwierdziłam, że nie ma to sensu. Wyprzedaże generalnie służą do tego, żeby sobie kupić te rzeczy z sezonu właśnie zimowego, jesiennego taniej, ale na wyprzedażach pojawia się też mnóstwo rzeczy właśnie z wcześniejszych kolekcji, a jako że jakoś tak bardziej spodobały mi się te lżejsze rzeczy, to właśnie jest takie podwiosne zamówienie, słuchajcie. Yy, zapłaciłam o coś ponad siedemset złotych. Jeżeli coś z tego mi się spodoba, to sobie ewentualnie zostawię, bo <laughs> to jest jeszcze zamówienie z roku właśnie zeszłego, więc nie wlicza się w moje ograniczenia zakupowe, które sobie nałożyłam za ten rok. Już Wam na ten temat mówiłam, więc nie będę po raz kolejny. Jeżeli jesteście ciekawi, co zamówiłam, to oczywiście zostańcie ze mną, oglądajcie dalej. Jeżeli film będzie się Wam podobał, nie zapomnijcie zostawić kciuka w górę. Możecie subskrybować, <laughs> subskrybować kanał, jeśli jeszcze tego nie robicie, i śledzić mnie na Instagramie. I teraz tak, zamówiłam bardzo ładne rzeczy, tak mi się wydaje, i aż się trochę boję, bo założenie jest takie, że nawet jeżeli to jest zamówienie z zeszłego roku i coś sobie mam zostawić, no to niech to nie będzie wszystko, ale zamówiłam tylko takie <laughs> rzeczy, które mi się podobały, jak zwykle zresztą, więc no zobaczymy. Zobaczymy, jak to będzie, słuchajcie. Z Zary też ostatnio tak zamówiłam rzeczy, które mi się podobały i tak naprawdę pisałyście, że no dwie rzeczy, że tak powiem, Wam się podobały. Głównie czarna kamizelka. Jeżeli nie widzieli, nie widzieliście mierzymy z Zary, to zobaczcie sobie po prostu na playliście, którą będziecie mieć podlinkowaną w opisie. Ale szczerze stwierdziłam, że chyba nic nie zostawię. Nawet tej kamizelki, która jest fajna, ale jakoś tak. Także jeszcze te rzeczy leżą, jeszcze ich nie zwróciłam. Jutro mam zamiar to zrobić. A teraz przejdźmy już do Massimo Dutti i zamówiłam, no właśnie, takie lżejsze ubranka. Zaczniemy sobie może od tego, bo to mnie najbardziej ciekawi. Słuchajcie, koszulka, bluzka, polo. Już teraz będę mówiła polo, to będziecie wiedzieć, o co chodzi. Dla mnie to nie do końca jest polo, ale tak wszędzie jest nazywane, więc będziecie wiedzieć, o co chodzi. Będzie to taki skrót myślowy, czyli koszulka z takim trójkątnym dekoltem i kołnierzykiem. Właściwie to ciężko powiedzieć, że to jest koszulka, bo to jest coś pomiędzy koszulką a takim cienkim, ja wiem, sweterkiem. To, to nie jest taka Podkoszulkowa podkoszulka, o, tak Wam pokażę. Ona jest ażurowa. Mamy kolor ecru i właśnie taki trójkątny dekolt. Ona chyba kosztowała sto dziewięć złotych, o ile dobrze pamiętam. Taki kolorek ecru, ona powinna być luźniejsza i wydaje mi się, że będzie taka fajnie luźna. I właśnie tutaj ten trójkątny dekolt z kołnierzykiem. Nie wiem dlaczego, ale bardzo spodobała mi się jej prostota i tak stwierdziłam, że, że zamówię. Co więcej, to jest też jeden z takich bardziej casualowych trendów na wiosnę, lato, jakby co. Oczywiście te ubrania już od kilku sezonów są właśnie w takim wykończeniu z tym trójkątnym dekoltem, kołnierzykiem, czyli polo. Ale teraz właśnie znowu będzie, że tak powiem, powrót tego, tak, tak można było wywnioskować po tym, co proponowali nam projektanci. Ale powiem Wam szczerze, że bardzo mi się podoba ta moda, która ma być właśnie na sezon wiosna-lato, dlatego że jest dużo powrotów, że ta moda bardzo zwalnia. I tak jakby oczywiście jakieś tam nowe tendencje będą, ale tak jest bardziej zachowawczo, tak idziemy z tym duchem jakby może ograniczania trochę zakupów, może takiego właśnie bardziej uspokojenia tego fast fashion, no nie wiem. Oczywiście fast fashion polega na tym, że nawet jeżeli coś, <laughs> coś by było piąty sezon modny, to i tak będzie sto tysięcy nowych wersji, więc no może tutaj nie zadziała, ale taka koszulka w każdym razie, nie wiem, mamy krótki rękaw, właśnie taką obniżoną linię ramion, coś mi się w niej spodobało, yy, tak wyobraziłam ją sobie tak właśnie na wiosnę czy na lato, w takim jakimś prostszym zestawieniu. Nie wiem, spasowało mi. Ja lubię luźne koszulki, bluzy i tak dalej, swetry, więc spoko. Wzięłam tutaj rozmiar M, także nie wiem, czy to będzie rozmiar idealny na mnie. Wydaje mi się, że jest dosyć spora, więc mam nadzieję, że tak. Ja już się pogubiłam, słuchajcie, w mojej rozmiarówce teraz, bo albo zamawiam rzeczy za duże, albo za małe i jakoś nie mogę się w moim nowym, większym rozmiarze po prostu rozeznać tak do końca, więc ciężkie życie, <laughs> ciężkie życie Agnieszki. I teraz tak, jeżeli chodzi o skład, to jeszcze Wam powiem szybciutko, co tutaj mamy w składzie, bo to istotne. pięćdziesiąt procent to jest bawełna, pięćdziesiąt procent to jest modal, więc skład jest bardzo ładny moim zdaniem. Bardzo ładny. Tak patrzę jeszcze na samą, na sam ten, ten materiał i on jest taki może nie lekko meszkowaty, ale ma troszkę takich włosków wystających. I ja się teraz zastanawiam, co się stanie po praniu z takim ubraniem, czy ten minimalny meszek, który tutaj jest, czy on tak jakby przylgnie, zbije się i będzie po prostu tak jak z bawełną, jest czasem sztywniejsza i tak dalej. Czy i, i będzie wyglądać tak kiepsko, czy, czy może, no nie wiem, może ten dodatek modalu coś tutaj zrobi fajnego. Generalnie bardzo ładny, rozświetlający kolor. Cena też nie jest jakaś zwalająca z nóg przecież jak na Massimo Dutti, więc y, to tak wzięłam właśnie, y, zamawiałam z myślą, o kurczę, jak to siądzie, to będzie fajne. Także mierzymy. Dobra, słuchajcie, no to jest pomięte w tym momencie, ale generalnie jest to coś takiego, co właśnie zakładałam, <laughs> że będzie, mówiąc tak dookoła. Podoba mi się po prostu. Z przodu jest takiej długości, więc tutaj mi zasłania trochę, tak myślę, brzuszek. To ta najbardziej drastyczne miejsce, przynajmniej taką mam nadzieję. Dekolt jest głębszy, ale popatrzcie, on nie jest za głęboki. On jest głębszy tutaj, ale jest ok. Mam szary biustonosz, taki melanżowy pod spodem, więc wydaje mi się, że go troszeczkę widać, tutaj cielisty będzie lepszy, ale generalnie trochę się obawiałam tego właśnie, że to jest takie mm, ażurowe, takie z perforacjami i że to będzie po prostu bardzo jakoś prześwitujące, ale nie jest, więc jestem chyba na tak. Lubię takie rzeczy, takie chill totalnie, właśnie do jeansów, tak jak mam teraz założone. I do tego jakaś torebka. Długość rękawa jest fajna, tutaj mamy rozcięcia, tył jest troszeczkę, jak widzicie, dłuższy. I właśnie rękawki takie dłuższe, też z obniżoną linią ramion. No jak tak to założyłam, to rzeczywiście to mi się teraz kojarzy z takimi typowymi polo. Może to wykończenie polo jest bardziej takie, wiecie, z kołnierzykiem i z guziczkami, ale tutaj z fasonu to rzeczywiście jest to takie polo. E, trochę się podnosi, tutaj z przodu widzę, ale to chyba też tak ma być. Na biuście się podnosi po prostu. Także taka bardzo easy peasy bluzka. Jak na razie jestem na tak. Ja już oczywiście przejrzałam wszystkie inne rzeczy, które dzisiaj zobaczycie. I powiem Wam, że wszystko mi się podoba, <laughs> więc zapraszam do kontynuacji oglądania tego filmu. I jak na razie jestem na tak. Wszystkiego dzisiaj raczej nie zostawię, więc będę musiała decydować, ale podoba mi się, fajnie się w niej czuję i ten kolor też jest, spójrzcie, taki świetlisty po prostu, nie? Jest takie rozświetlenie. Myślę, że na wiosnę, na lato, właśnie do jeansów czy do shortów może to się fajnie sprawdzić. Teraz tak trochę nie ma wyglądu, bo tak jak mówię, jest pomięte, ale jest takie właśnie fajne, easy peasy, bazowe, do wielu rzeczy będzie, myślę, pasować. Można ewentualnie spróbować sobie włożyć w spodnie, ale tutaj wtedy to wystaje. No więc niech będzie tak, jak jest. Jestem na tak. Luźne, wygodne, komfortowe, fajny skład. Jestem na tak. Idziemy dalej. Druga rzecz to jest koszula i już czuję, że ona jest taka leciutka, taka, taka cudowna. I ona chyba też jest tak wykończona, tak? Czekajcie, co tutaj jest? Bo tu jest jakieś, jakieś dziwne agrafko podobne coś. Koszula błękitna, widzę, że prześwitująca. Z tego co pamiętam, to ona jest bawełniana, też właśnie z takim wykończeniem u góry. Ale taka, popatrzcie, luźne rękawy, mgiełkowe, tutaj z mankietem i zapinane na ym, guziczki. I właśnie taki luźniejszy, szerszy dół, tylko że ona cała jest prześwitująca. Jakoś tak nie wydawało mi się, że tak jest na y, stronie. No, takie samo wykończenie. Powiem szczerze, że spodobało mi się, bo tutaj na modelce Chyba na modelce to widziałam. Albo nie na modelce, ale w każdym razie wydaje mi się to jako taki większy trochę dekolt, ale właśnie z tym kołnierzykiem i tak, że to fajnie może <laughs> wyglądać. Jeśli chodzi o cenę, to wydaje mi się, że tutaj to było też gdzieś koło stu złotych, może trochę ponad sto, ale jak coś, to zawsze macie w opisie albo linki do tych rzeczy ze strony, niezależnie od sklepu, a jeżeli na przykład gdzieś na stronie nie ma i mi nie wyskakuje, to Wam wpisuję kody produktu, tutaj też kod produktu mam. Tu wzięłam rozmiar L, bo ja sobie to wyobraziłam jako taką dużą właśnie luźną, zwiewną koszulę. Nie wiem, co z tego będzie. Błękitny, piękny kolor, aczkolwiek on ma w sobie takie zgaszone tony, tak mi się wydaje przynajmniej. Nie jest tak, ten błękit taki świetlisty, więc może też nie jest taki, wiecie, kontrastowy do innych rzeczy przez to. W każdym razie bardzo, bardzo tak na pierwszy rzut oka mi się podoba, fajna. I <laughs> to, to fajna. Jedyne co, to można prać w trzydziestu stopniach, to kwestia prasowania tego. Trochę mnie tak przeraża. sto procent bawełny. W sensie ja mam parownicę, więc ja to szybko przejadę, ale ja lubię mieć rzeczy yy, tak wiecie, już na gotowo. Nie lubię kminić, że muszę ubrać to, więc będę musiała użyć parownicy, stanąć, wyprasować i tak dalej, i tak dalej. To jest troszeczkę może minus, ale może będzie tego warta, nie wiem, zobaczmy. I koszula, słuchajcie, koszula już mi się tak nie podoba, jak yy, ta pierwsza polo. Jakoś niby, no niby jest luźna, tak jak sobie myślałam, że będzie luźna, ale wygląda tak jak taka trochę chłopka za obszerna. Ona ma być większa, ale wydaje mi się, że jest troszeczkę za długa, za duża i taka, znaczy może nie za długa, ale taka za duża tutaj, za obła. Widzicie to? Z boku tak, ja sobie podejdę też zobaczyć. No z boku to fajnie wygląda. Nie wiem, jak wygląda z tyłu, to jeszcze Wam pokażę tył może. Rękawy mi się podobają, tylko tutaj coś mi nie gra. Tutaj, ten kształt tego dekoltu też jest dłuższy, taki węższy, bardziej ostry ten dekolt. I tutaj już głębiej wchodzi. Pokażę Wam może z bliska. Widzicie? Tu już tak głębiej wchodzi, ale jakoś tak połączenie tej krągłości ramion, która się tutaj tworzy, z tym kołnierzem, takim dosyć wysoko i z tym kształtem, który nam się tutaj robi, nie podoba mi się to. Tak jakby, jakby to było prosto. O, tak. To by to wyglądało troszeczkę lepiej. I tutaj, że jest okrągłe, ta część. O ta, tutaj jest taka zaokrąglająca się, więc robią się tutaj nam obłe kształty po prostu. A wiadomo, że obłe kształty, no to zawsze jednak sprawiają, że wyglądamy na bardziej obłe, <laughs> co jest logiczne. Wolę troszkę bardziej wyrysowane. To najbardziej mi się to nie podoba. Ten dekolt. Jakoś tak Niepotrzebne jest to zaokrąglenie, które się tutaj pojawia. Nie, nie wygląda to dla mnie, na mnie ładnie po prostu. Także ta koszula będzie szła do zwrotu. Można by ją oczywiście pewnie wywinąć, podwinąć, włożyć, tak też zrobimy. Ale wciąż nie, nie podoba mi się kształt dekoltu tutaj. Także ją sobie odpuszczę. Jak widzicie, no jest też mocno prześwitująca, bo tutaj wszystko widać, gdzie mam dżinsy, gdzie mam biustonosz, więc idea takiej koszuli jest fajna, ale ja bym wolała, żeby ona była już, wiecie, żebym ją mogła sobie tak solo nosić, wygodnie, yy, tak tylko narzucić, więc żeby też troszeczkę mniej może prześwitywała. Także z koszulą jestem na nie. Napiszcie, no widzicie, nie? Napiszcie, co wy sądzicie. Idziemy dalej. Kolejna rzecz to jest sukienka i to jest taka fajna sukienka, kurczę, jak tak dotykam, jak taki surowy len wygląda i ona zresztą ma też len w, w składzie. Wzięłam tutaj rozmiar L, więc nie wiem, jak będzie znowu z rozmiarem, bo to różnie bywa z Massimo. To jest sukienka o takim trenczowym wykończeniu, w sensie ona wygląda tak trenczowo po prostu. Jest tutaj dłuższa, chyba midi, tak mi się wydaje. I właśnie, mamy takie krótsze rękawki, to widzicie, to też jest typowo wiosenno, początkowo letnia, tak bym powiedziała, sukienka. Nie pamiętam ceny niestety. Zapinana jest tutaj dwurzędowo z przodu, właśnie jak trencz, yy, i mamy pasek w talii. Kurczę, kolejna rzecz, która mi się podoba, jak tak wyciągam. Nie wiem, wy już wiecie, jak zmierzyłam te poprzednie, ale no, podobają mi się. Podobają mi się te ubrania. Także rozepniemy trochę tutaj u góry, można ją właśnie tak rozpiąć trenczowo. Zależy tutaj, też mamy te, o, patrzcie, na ramionach. Zależy tutaj, jak to się będzie na rękach układało, bo jeżeli mi zasłoni tą najbardziej tłustą część ramienia, no to spoko, ale no nie wiem, zobaczymy. Mamy właśnie taki szeroki pasek, tu są jeszcze jakieś kieszonki. Widzę, że ona chyba nie ma rozcięć żadnych po bokach, nie ma, ani na dole, ani z tyłu, ani po bokach, tylko z przodu. Tak, bo ona jest, a i to z przodu rozcięcie jest takie dosyć duże. Ym, teraz tak, jest, widzę, bezpodszewkowa też zupełnie, więc nie wiem jak, no nawet troszkę wydaje mi się, że prześwituje, jak tak dłoń trzymam tutaj. A to zobaczymy jeszcze na mnie. Mam ciemną bieliznę, więc będzie dobrze widać. Będzie doskonale, myślę, widać jakby co. Tutaj widzę, żeby nie prać, yy, nie prać, tylko prasować. No ale come on. No. pięćdziesiąt trzy to jest wiskoza, czterdzieści siedem procent len. Czy wiskozę można prać? No można prać. Czy len można prać? No można prać, więc czemu akurat tej jednej rzeczy nie można prać? Czy tu są jakieś proporcje? Ja zawsze piorę, słuchajcie, ubrania. Ja tak jakby ja piorę po prostu ubrania i tyle. Yy, nawet jak są takie nie do prania, ja nawet jedwab delikatnie przepieram w dłoniach, więc sorry Gregory, ja się tym nie sugeruję. Oczywiście nie mówię, żebyście robiły tak jak ja, bo dla was i waszych ubrań to może się skończyć źle, ale ja po prostu piorę rzeczy i tyle. No jak, kurczę, nie będę oddawała do pralni chemicznej, nie wiem, pięćdziesięciu załóżmy sukienek i tak dalej. Wkurza mnie to. Yy, tak, rozmiar L powiedziałam, także zmierzmy. Bardzo jestem jej ciekawa.
Dobra, słuchajcie, teraz ta sukienka i powiem Wam, że ona jest, nie, nie jest zła, jest okej, ale nie czuję jej. Założyłam jakieś wyciągnięte z szafki, jedne z niewielu lżejszych butów, które gdzieś tam w miarę miałam dostępne. Tak też yy, do noszenia ta sukienka jest właśnie dla mnie do jakichś takich sneakerków. W sensie to wygląda ładnie, ładnie to wygląda, fajna jest długość rękawów, podoba mi się to tręczowe wykończenie. Tutaj jak widzicie jest rozcięta, mamy te kieszenie, no to wszystko co Wam z bliska y, pokazałam. Ale <laughs> patrzymy z boku, też nie wygląda chyba jakoś tak źle, ale z tyłu niestety ona jest bardzo prześwitująca. Ja oczywiście do takiej sukienki no nosiłabym jakiś tam e, półhalkę czy coś w takiej sytuacji, ale trochę ona mi się kojarzy, wiecie, z takim fartuchem. Z takim fartuchem sprzątaczki z mojego dzieciństwa, jak chodziłam do podstawówki, nie wiem dlaczego. Jakoś tak coś w niej jest, coś w niej jest takiego, że, że nie do końca mnie przekonuje po prostu na mnie. Co sądzicie? I też długość jest niezbyt tutaj szczęśliwa, bo kończy mi się praktycznie, może minimalnie za połową łydki, ale też przez to ta długość po prostu skraca nogi. Jakoś tak proporcje tutaj są zaburzone. Tu się robi szeroko przez te odstające rękawki, tutaj jakoś tak za wąsko, tutaj znowu się poszerza, nogi jakoś tak dziwnie. Chyba nie jest to fason dla mnie po prostu. Też w biodrach nie, tak jakby nie, nie taliuje ładnie ta sukienka. Nie do końca. Nie do końca. W sensie ona jest fajna, tylko po prostu wydaje mi się, że na mojej sylwetce nie leży fajnie. No i tak jakby ja mam dużo sukienek, które wolałabym założyć niż tą, także ona będzie szła do zwrotu. A napiszcie mi wy, co sądzicie, czy według was fajna, czy nie. Kolejna rzecz, kolejna rzecz to jest top. Jest to top taki, no, bez rękawów. Coś takiego. Wiecie, że ja lubię bardzo ten motyw takich e, lamówek, nazwijmy to, e, na właśnie ubraniach. I tutaj mamy taki top. I szczerze to ja się czaiłam chyba od wiosny, bo wydaje mi się, że to jest właśnie jeszcze wiosenna kolekcja albo letnia. I jeszcze się y, miałam to na wishliście i potem to gdzieś jakby zniknęło, było niedostępne i teraz y, zobaczyłam, że są te topy, bo są dwa kolory, jest właśnie taki w złamanej bieli z czarnymi tymi lamóweczkami i jest czarny. <laughs> Czarny. <laughs> Z właśnie takimi ekri. I wzięłam oba te topy. Każdy kosztuje sto dziewięć złotych. Tutaj mam rozmiar L, tutaj widzę, że też mam rozmiar L. Także zmierzę po prostu jeden po drugim. O, fajne. Takie, one są takie mięsiste i elastyczne. Zmierzę jeden po drugim, już nie będę, wiecie, rozdzielać tego gadaniem. Są takie elastyczne, ale powierzchnia też jest taka, która wygląda na taką, która nie będzie się mechacić i po praniu może też się fajnie zachowywać. W sensie nie będzie tak, wiecie, Wiotczeć, rozciągać się, mają w sobie elastyczność. Tak jak widzicie, bez rękawków. I ja lubię takie rzeczy. I czy coś jeszcze tutaj mam? Czekajcie, zajrzymy. Nie ma nic. To zobaczmy jeszcze tylko te składy tych topików i zaraz będziemy je również mierzyć. To nie będzie jakiś hiper długi film, bo tych rzeczy nie ma dużo. Też nie chciałam jakoś tak dużo rzeczy po prostu zamawiać, yy, tylko te, co były dla mnie najciekawsze. Tu można prać w trzydziestu stopniach. Mamy cztery procent elastanu, siedemdziesiąt dwa procent wiskozy i dwadzieścia cztery procent poliamidu. I teraz tak, ja sobie yy, wykoncypowałam noszenie takich topów po prostu, o, popatrzcie, jaki jest świetlisty w porównaniu do tego swetra, nie? Yy, Wykoncypowałam sobie noszenie takich topów pod coś, żeby je mieć pod coś, żeby ta lamówka robiła fajny efekt, bo przy moim obecnym stanie ramion i tak dalej, chodzę na siłkę, <laughs> może się to zmieni. No, dla siebie po prostu nie czuję się dobrze z odkrytymi ramionami, więc to są topy właściwie takie bardziej pod coś. I powiem Wam teraz tak, szczerze, wszystko mi się podoba i tak na pierwszy rzut, jak jeszcze nie mierzyłam, a już przyjrzałam, to mam ochotę wszystko zostawić. Mam, mam, te, mam ten luz, że kupiłam to jeszcze w zeszłym <laughs> roku, ale coś mi się wydaje, że słuchajcie, nie będzie kolejnego mierzymy z Massimo Dutti bardzo długo, <laughs> bo te rzeczy po prostu tak na pierwszy rzut są fajne. Może to mówię po nie w czasie, może to mówię, wiecie, a wy już wiecie, że coś wyglądało fatalnie. Nie wiem, ja się jaram, że tak powiem, obecnym momentem czasoprzestrzennym. Także słuchajcie, mierzę jeden, mierzę drugi i zobaczmy. I teraz te topiki. Tutaj Wam pokażę, jakiej on jest długości. Założyłam sobie swoje dresy po domku. <laughs> Tak, yy, dla wygody. Czekajcie, włożymy w dres może ten top. Jest taki przyjemnie śliski, wiecie? Taki chłodny dla skóry. No nie wiem. Jakoś tak yy, też się chyba nie czuję w tym jakoś hiper. No może jakbym coś na wierzch założyła, to byłoby to inne wrażenie. Tu mi jeszcze ramionczka wystają, ja je może jakoś tak ukryję troszkę. Yy, ten biały nie do końca mnie przekonuje, powiem Wam. Mam wrażenie, że on jest też troszeczkę za luźny. Widzicie? Bo tu się tak faluje. Nie wiem, czy to nie prześwietli. Tak troszeczkę się faluje za bardzo i, i za dużo jest tego materiału. Fajnie, że jest luźniejszy, ale jakoś tak nie do końca. Jeszcze tutaj. No to to będzie pomiętolone, bo tu w sensie po, pofalowane, bo tu i metka, i biustonosz, i ramionczka, i wszystko. Chyba nie. Chyba jestem na nie.
Tak myślę, tak się zastanawiam. Ale tak ładnie patrzę jeszcze sobie tutaj, jak ten dekolt, wykończenie dekoltu wygląda pod szyją. No w sumie nie, nie wygląda to źle. To jedyne co, no to wiadomo, mi się nie podoba, jak tutaj ramiona moje wyglądają w takim topie. On też jest taki, nie wiem czy to widzicie, że biust się wydaje taki duży, że tak jakby tutaj jest dużo płaskiej, takiej jasnej um, przestrzeni i tak mocno poszerza, mam wrażenie, klatkę piersiową, tutaj brzuch, że to jest takie strasznie wypukłe się wszystko <laughs> wydaje. Także słuchajcie, ściągam ten, na razie jestem tak raczej na nie i zmierzymy ten czarny. Może w czarnym będzie to wyglądało jakoś tak ciekawiej. Okej, i teraz czarny. Długość jest taka sama, więc wkładam w spodnie. I powiem Wam, że lepiej się chyba w tym czarnym czuję. Jakoś tak bardziej... Nie wiem, to, to wszystko jest takie bardziej wyrysowane. Chociaż ja wiem, nie wiem tak naprawdę, co sądzić. Włożyłam sobie teraz tutaj te ramionczka. Tak, wydaje mi się, że jest to skrojone tak poszerzająco. Te linie, przez te linie, które się tutaj pojawiają, to tak jakby wszystko jest mocno, poszerza się tutaj. No to, że ja jestem szersza, no to to już jest inna historia, wiadomo, ale tak wygląda to z boku chyba. Nie wiem, czy pokazałam Wam tamten z tyłu, czy nie. Tutaj jeszcze Wam pokażę i sama sobie też podejdę i zobaczę. Ja wiem. Jeśli już miałabym na któryś postawić, to myślę, że właśnie na ten czarny. Chyba lepiej się po prostu w nim czuję. One są fajne, oba są fajne, ale jakoś tak nie do końca. Po prostu nie do końca w proporcjach mi coś tutaj gra. Może jakby był taki dekolt, to by to lżej wyglądało. Jest taki mocno, bardzo mocno zabudowujący ten top. I tamten biały zresztą też. Nie wiem, nad topami się jeszcze będę zastanawiać. W tym momencie jestem na nie, ale będę się zastanawiać. Generalnie powiem Wam, że te rzeczy są fajne, tylko nie wszystko mi tak gra. Może ja też jestem już tak nastawiona, żeby nie zostawiać, po prostu, żeby jak najmniej zostawiać rzeczy, czy tam, żeby po prostu, wiecie, nie, nie zapełniać szafy niepotrzebnie. Wszystkie rzeczy są fajne, moim zdaniem. Wszystkie są fajne, bo i tak koszula, jeżeli komuś nie przeszkadza taki zaokrąglający się dekolt, ta błękitna była fajna. No i ten pierwszy, ta polo powiedzmy, ona raczej ze mną zostanie na sto procent. Topy też są fajne, ale chyba nie. No i sukienka też była <laughs> fajna, ale nie. Też było w niej coś spoko. Generalnie Massimo ma takie właśnie ubrania, które yy, wyglądają po prostu ładnie. I czasami szkoda mi tego, że nie na mnie, ale one potrafią wyglądać ładnie. To też, wiecie, wiadomo, że zależy od wielu czynników. Także ja generalnie, jeżeli chodzi o to dzisiejsze mierzymy, jestem na tak. Tak sobie pomyślałam, że może zrobię jeszcze jedno takie wyprzedażowe mierzymy. Powiedziałam gdzieś chyba pewnie na początku filmu, że już nie będzie długo Massimo, ale tak No nie wiem, przyjemnie mi się mierzy <laughs> po prostu te ubrania. Czuć, że one są takie fajniejsze. Także mam nadzieję, że miło spędziliście ze mną czas, że się Wam podobało. No i właśnie, co według Was było fajne, a co było niefajne. Napiszcie mi w komentarzach. Widzimy się w kolejnym filmie. Pa!